Witajcie po raz kolejny. Jeżeli nas oglądacie, to znaczy, że jesteście już po swojej akcji rejestracji.
Mamy nadzieję, że była ona dla Was bardzo satysfakcjonująca i że w przyszłości zdecydujecie się przeprowadzić ją jeszcze nie raz. W tym filmie chcemy Wam pokazać, jak prawidłowo zapakować paczkę z materiałami rejestracyjnymi, tak abyśmy mogli ponownie skorzystać z tych, które nie zostały wykorzystane.
Zanim jednak do tego przejdziemy, mamy dla Was dwie bardzo ważne informacje. Zanim spakujecie paczkę, wyślijcie na numer alarmowy es em es a z liczbą osób zarejestrowanych. W treści wpiszcie swój kod dnia dawcy oraz po myślniku liczbę osób zarejestrowanych.
Druga sprawa. Pamiętajcie, że pałeczki z materiałem genetycznym nie mogą znaleźć się w żadnej folii. Nieważne, czy jest to folia spożywcza, czy reklamówka. Mogą być spakowane wyłącznie do opakowania papierowego.
Przejdźmy do pakowania paczki. Co znaczy dla nas spakowanie paczki? Otóż zależy nam, żeby paczka była spakowana w porządku od najmniej istotnych do najbardziej istotnych rzeczy. Oznacza to, że wszystkie niewykorzystane materiały papierowe, takie jak ulotki, lista kwestii do sprawdzenia, koperty, podziękowania oraz naklejki, muszą znaleźć się na dnie kartonu. Nie mogą zostać zagięte. W przyszłości pozwoli nam to na wykorzystanie tych materiałów. Plakaty zatrzymajcie dla siebie i wykorzystajcie je do promocji rejestracji internetowej na w w w kropka d k m s kropka p l. Być może część osób, którym nie udało się dotrzeć na akcję, zarejestruje się w ten sposób.
Następnie zabieramy się za niewykorzystane formularze. Plik umieszczamy po jednej stronie kartonu. Przy nim umieszczamy opakowanie na pałki wraz z pałeczkami, które nie zawierają materiału genetycznego. W momencie, kiedy zapakujecie to wszystko, w kartonie zostanie jeszcze pusta przestrzeń. Prosimy, żeby tą pustą przestrzeń wypełnić balonami, flagami, smyczami, długopisami, chorągiewkami czy też zapinaczami do akt.
Kiedy już to zrobicie, zostaną trzy najważniejsze elementy, czyli puszka z darowiznami, koperta papierowa z materiałem biologicznym, koperta plastikowa z materiałami, które zawierają dane osobowe. Bardzo proszę, żeby te trzy elementy umieścić na samej górze kartonu, tak aby pracownicy fundacji, którzy będą rozpakowywać tę paczkę, tuż po jej otwarciu wiedzieli dokładnie, co mają przekazać do następnego działu, a co zostawić w magazynie.
Kiedy zakończycie już pakowanie paczki, musicie umówić się na jej przekazanie. W jaki sposób powinno to nastąpić? Nie przekazujcie jej pocztą polską czy inną drogą. Skontaktujcie się natomiast z koordynatorem z fundacji, który zamówi dla Was odpowiedniego kuriera.
No i koniec. Paczka spakowana, akcja zakończona. Chętnie przeprowadziłabym ją jeszcze raz. Może masz jakieś takie swoje szczególne momenty z akcji, które utkwiły ci na zawsze w pamięci?
Myślę, że sama świadomość tego, że mogę pomagać ludziom i że możliwe, że komuś uratowałem życie, jest już wystarczającą nagrodą za to, co zrobiłem i wystarczającą zachętą, żeby zrobić to jeszcze raz.
Tak, to uczucie satysfakcji jest nieporównywalne z niczym innym.
Mamy nadzieję, że po przeprowadzeniu własnej akcji poczujecie tę samą satysfakcję co ja czy Filip. Trzymamy za Was kciuki i życzymy powodzenia.